Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy jechać po nowe nabytki. Pożyczyłem lawetę i ruszamy w drogę.
Czy ty wiesz, kiedy zobaczyłem ją, wtedy zakręciła mną.
Tylko jeszcze bramę zamknę.
Miłość, już nie wiem sam, za nią oddam wszystko, co mam. Chodzisz w moje sny, wszystko, co we mnie tkwi.
No to jedziemy, widzimy się jak dojadę.
Głos jakiś powiedział mi, czy to na dobre wyjdzie ci. Czy ty wiesz, że dziewczyny takie są, rozpalają serce, wyrządzają krzywdę i zło. Wokół
No i dojechaliśmy do Kras Mazowieckich.
okręcą cię,
Tutaj ma być na sprzedaż jednorzędówka do kukurydzy.
zostaw mnie. Czy ty wiesz, że dziewczyny takie są, rozpalają serce, wyrządzają krzywdę i zło. Wokół palca o wino okręcą cię i usłyszysz słowa spadaj, zostaw mnie. Czy ty wiesz,
Człowiek, do którego jedziemy, mówił, że za urzędem w lewo i potem prosto do końca wsi i ma być żółty budynek naprzeciwko jakiejś kawiarni.
skończyć ją, niektóre właśnie tego chcą. Wiele z nich kocha mnie, ale jedną tylko
To chyba tu będzie.
czuję, jak przez mgłę widzę ją w każdym moim śnie. Widok jej rozpala mnie, głos przypomina mi słowa te. Czy ty wiesz, że dziewczyny takie są, rozpalają serce, wyrządzają krzywdę i zło. Wokół palca o wino okręcą cię i usłyszą
Dzień dobry, ja w sprawie tej jednorzędówki.
Dzień dobry, dobrze tam stoi. Pewnie pan już widział. Może pan ją dokładniej obejrzeć.
krzywdę i zło. Wokół palca o wino.
Stan jest bardzo dobry. Widać, że było dbane. Człowiek mi mówił, że mało przepracowała. Dobrze, jestem zdecydowany. Cena tak jak w ogłoszeniu, czyli siedem tysięcy pięćset, tak?
Tak, taka jest cena.
Dobrze, proszę pieniądze. A czy mogę użyć pana Zetora do załadunku?
Tak, proszę wziąć kluczyki w środku.
No to odpalamy maszynę i ładujemy.
Tak, to będzie dobry start, bo wiem, że każdy dzień jest tego wart.
Ładnego ma tego zetorka ten człowiek.
I wierzę w to, że nie ma na nas mocnych, na mnie straszne zło. Gdy mam w sobie ten zew i czar, to talent
Ojć, prawie spadłem z lawety. Dobrze, że zahamowałem, bo byłaby tragedia.
do mnie zmienia torów bieg, chociaż wkraczamy tu w dwudziesty wiek.
Ciągle czekam na ten znak, by popłynąć w siną
Dobra, tak odczepię i jak zjadę, to spróbuję to przepchnąć.
wzrok, to mi w duszy gra. Wir fantazji znowu, znowu wciąga mnie. Czuję, że żyję, serce gdzieś się rwie. Do przodu tam, gdzie nadzieja jest. Everything's alright and it's all the best.
Ja i tak nie poddam się, mam jeszcze wiele chwil, by rozpoznać je.
Dobra, zapinamy i idę podziękować temu człowiekowi.
I nie zwlekam, bo po co, bo po co na nie tutaj czekać?
Wszystko udało się załadować bez problemu. Dziękuję i do widzenia.
Ja też dziękuję i do widzenia.
To żyć i mimo, że tak ciężko jest, to nie martw się, życie garściami bierz.
Ciągle czekam na...
Czekajcie, trzeba jeszcze przepchnąć, bo rura bardzo wystaje i mogę złapać jakiś znak.
Sięgam, gdzie nie sięga wzrok, to mi w duszy gra.
Dobra, jest lepiej. Teraz jedziemy po kolejny nabytek, a bardziej zabytek, bo jedziemy kupić przyczepę Autosan D trzydzieści pięć do remontu. Udało się znaleźć fajne ogłoszenie i dwa tysiące sto złotych udało się utargować.
Everything's alright and it's all the best. Wir fantazji znowu, znowu wciąga mnie. Czuję, że żyję, serce gdzieś się rwie. Do przodu tam, gdzie nadzieja jest. Everything's alright and it's all the best.
Jestem tu, no i marzę wciąż, że odnajdę spokój, to mój przecież los. Chociaż świat przytłacza, barki silne mam. Pójdę tam, pójdę tam, gdzie nie jestem sam.
Wir fantazji znowu, znowu wciąga mnie. Czuję, że żyję, serce gdzieś się rwie. Do przodu tam, gdzie nadzieja jest. Everything's alright.
Dobra, wjeżdżamy do Tanasówki. Tutaj ma być ta gospa, co jest tam ta przyczepa na sprzedaż.
Wciąga mnie, czuję, że żyję, serce gdzieś się rwie. Do przodu tam, gdzie nadzieja.
To chyba tu.
Everything's alright and it's all the best.
O tobie, Kochana, o tobie myślę wciąż. O tobie,
Dzień dobry. To tutaj ten Autosan D trzydzieści pięć na sprzedaż?
Dobry. Tato tutaj, panie, tam pójdziesz pan przez bramę boczną i tam w krzakach będzie stała.
Łocie panie toż to się w dżunglę zamieniła ta przyczepa. No nic, trzeba się go zapytać, czy wyciągnie mi tę przyczepę z krzaków.
Obiecała mi, że się spełnią moje sny.
Panie, a wyciągnąłbyś mi tą przyczepę z tych krzaków?
A weź, sam se ją wyciągnij, ja czasu nie mam. Ja muszę tu filtry przedmuchać w Ursusie. Weź tam w garażu stoi siuntka, to weź se ją i wyciągnij, tylko maskę zamknij.
Tylko ja. O tobie, kochana, o tobie myślę wciąż. O tobie, kochana, o tobie myślę wciąż.
Dobra, podczepiamy i wyciągniemy tam na plac.
O tobie myślę wciąż. O tobie, kochana, o tobie myślę wciąż.
Widać, że stan średni, te deski to aby tylko do palenia w piecu się nadają. Ale się wyremontuje i albo zostawi, albo się sprzeda.
Patrzę w oczy jej, czy wysłucha i wszystko będzie okej.
Dobra, panie, bierę tę przyczepę. dwa tysiące sto złotych, tak jak się umawialiśmy, tak?
Tak panie, dwa tysiące sto. Już myślałem, że nikt tego nie kupi. Przynajmniej więcej miejsca będzie.
Masz tu pieniądze, a ja idę to ładować na lawetę.
O tobie, kochana, o tobie myślę wciąż. O tobie, kochana, o tobie myślę wciąż. O tobie, kochana, o tobie myślę wciąż. O tobie, kochana, o tobie myślę wciąż.
Dobrze jest. Odczepiam, odstawiam siuntkę i zapinam pasy.
No, I feel that it's real. Take my heart. I've been lonely too long. No, I can't be so strong. Take a chance for romance. Take my heart. I need you so. There's no time I'll ever go. Sherry, Sherry lady, going through emotion. Love is where you find it. Listen to your heart. Sherry, Sherry lady, living in devotion. It's always like the first time. Let me take a part.
Dobra, dzięki i na razie.
No na razie.
I get up, I get down, all my world turns around.
Dobra, wracamy. Napiszcie w komentarzu, czy taki format filmu wam się podoba i czy chcecie więcej takich filmów.
My soul, easy come, but I think easy go. I need you so. All the times I move so slow. Sherry, Sherry lady, going through emotion. Love is where you find it. Listen to your heart. Sherry, Sherry lady, living in devotion. It's always like the first time. Let me take a part.
Witam ponownie, już wróciliśmy na osadę i jedziemy teraz do domu. Otwieramy bramę, wjeżdżamy i tutaj zaczyna się timelapse.
Każdej nocy twoje ciało mi się śni. Oj daleko, za morzem, za rzeką, rozpalony, zwariowany liczę dni. Chociaż tysiące mil dzisiaj dzieli nas, przed nami cały świat, tylko powiedz tak. American boy, American joy, zabierze cię tam, gdzie słońca blask. American boy, American joy, gdzie lato gorące wiecznie trwa. American boy, American boy. Oj daleko, jesteś tak daleko, gdy przylecisz, objedziemy cały kraj. Oj daleko i morzem i rzeką, od północy aż po bananowy gaj. Chociaż tysiące mil dzisiaj dzieli nas, przed nami cały świat, tylko powiedz tak. American boy, American joy, zabierze cię tam, gdzie słońca blask. American boy, American joy, gdzie lato gorące wiecznie trwa. American boy, American boy.
Poczujesz znów czar i łomot zaworów, wciśnij więc gaz. Tu do oporu, to nie pierwszy raz, lecz frajda ta sama. Mała, wsiadaj do fury, to będzie zabawa.
Kiedy szukałem nowej panny, to Polonez mi się kurzył. Jak mignąłem do garażu, to mi dzień się przestał dłużyć. Wziąłem polerkę, no i pastę, zdzieram lakier, kładę nowy. Jest dziesięć minut do piętnastej, a ja mam tuning już gotowy.
Poczujesz znów czar i łomot zaworów, wciśnij więc gaz. Tu do oporu, to nie pierwszy raz, lecz frajda ta sama. Mała, wsiadaj do fury, to będzie zabawa. Poczujesz znów czar i łomot zaworów, wciśnij więc gaz. Tu do oporu, to nie pierwszy raz, lecz frajda ta sama. Mała, wsiadaj do fury, to będzie zabawa.
Mnie kocha w auto jej melodia, na tylnych siedzeniach jest utopia. Blisko prawie dziewięćdziesiąt koni, jedziemy szybko, a czas stoi. Trzymam ją mocno w mych ramionach, chyba poczuła już ten klimat. Wkrótce to moja narzeczona, we dwoje w garażu będzie finał.
Poczujesz znów czar i łomot zaworów, wciśnij więc gaz. Tu do oporu, to nie pierwszy raz, lecz frajda ta sama. Mała, wsiadaj do fury, to będzie zabawa. Poczujesz znów czar i łomot zaworów, wciśnij więc gaz. Tu do oporu, to nie pierwszy raz, lecz frajda ta sama. Mała, wsiadaj do fury, to będzie zabawa. Dziś zaczynam swą przygodę z moim nowym samochodem. Pewnym krokiem w stronę drzwi, wsiadam wnet i spełniam sny. Droga prosta, bez wybojów, pędzę tam, gdzie nie ma znoju. Odpoczywam, jest no stres, gotta move on like the rest.
W ręku piwo, obok ona, patrzę w Oczy rozmarzona. Nigdy nie mów nigdy, bracie, gdy masz ochotę na chacie.
Poczujesz tu czar i łomot zaporu, wciśnij więc gaz tu do oporu. To nie pierwszy raz, lecz frajda ta sama. Mała, wsiadaj do fury, to będzie zabawa. Poczujesz tu czar i łomot zaporu, wciśnij więc gaz tu do oporu. To nie pierwszy raz, lecz frajda ta sama. Mała, wsiadaj do fury, to będzie zabawa.
Już sobota, wieczór się zaczyna. Myśli krążą w głowie, odjazdowa dziewczyna już niedługo będzie tylko twoja. Pójdzie jak po lodzie, potem muza w samochodzie, hej. Co za noc, jesteś tylko dla niej, bujasz ją. Będziesz mocno tulił aż do rana. Potem cześć, a w myślach spadaj, mała. A teraz łapy w górę i dabu dibu daj. Publika dziś baluje i dabu dibu daj. Bo tutaj nic nie boli i dabu dibu daj. Się w tańcu i dabu dibu daj. To nie koniec dyski, nikt nie siada. To początek imprezy, wesoła jest zabawa. Wszyscy tańczą, skaczą i śpiewają. Tu publika szaleje, mocne driny grzeje, hej. Co za noc, jesteś tylko dla niej, bujasz ją. Będziesz mocno tulił aż do rana. Potem cześć, a w myślach spadaj, mała. A teraz łapy w górę i dabu dibu daj. Publika dziś baluje i dabu dibu daj. Bo tutaj nic nie boli i dabu dibu daj. Się w tańcu i dabu dibu daj.
Łapy w górę! Co za noc, jesteś tylko dla niej, bujasz ją. Będziesz mocno tulił aż do rana. Potem cześć, a w myślach spadaj, mała. A teraz łapy w górę, ti dabu di bu daj. Publika dziś baluje, ti dabu di bu daj. Bo tutaj nic nie boli, ti dabu di bu daj. Się w tańcu, ti dabu di bu daj. A teraz łapy w górę, ti dabu di bu daj. Publika dziś baluje, ti dabu di bu daj. Bo tutaj nic nie boli, ti dabu di bu daj. Się w tańcu, ti dabu di bu daj.
Świat osiemdziesiątych lat. Każdy chciał jak Liman być. Każdy słuchał Human League. Czy pamiętasz smak osiemdziesiątych lat? Pamiętasz styl, który mocny wtedy był? Dzisiaj tak mi brak, brakuje tego tak. A ten cały kit dziś nie przeszkadza mi. New Romantic w modzie był. Z przodu długo, krótki tył. Kapitan Nemo, Papa Tess stanowili życia sens.
Smak osiemdziesiątych lat, czy pamiętasz styl, który mocny wtedy był? Dzisiaj tak mi brak, brakuje tego tak, a ten cały kit gdzieś nie przeszkadza mi. Czy pamiętasz smak osiemdziesiątych lat, czy pamiętasz styl, który mocny wtedy był? Dzisiaj tak mi brak, brakuje.